Wtyczkę mam dlatego odpiętą, żeby Wam pokazać, jak to gra. Tutaj sobie ustawimy na połowę jedno i drugie pokrętło. Delikatnie może słychać oryginalny subwoofer, ale słuchajcie teraz. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jak już tytuł Wam zdradził wszystko, to wiecie, że dziś będziemy montować znów subwoofer. No i też pewnie się zastanawiacie dlaczego, skoro już był taki odcinek na moim kanale i właśnie montowaliśmy sobie ten sprzęt, który tutaj widzicie właśnie. Na tą chwilę jest odłączony, a w dzisiejszym odcinku zamontujemy sobie inny. Otóż odpowiedź jest dosyć prosta, a jednocześnie złożona. Pierwsza sprawa to jest taka, że on się coś uszkodził. Gdzieś tutaj odcina zasilanie i ten subwoofer czasami gra, czasami nie gra. Dzieje się to po czasami kilka minut, czasami kilka sekund i jest to strasznie denerwujące. Sprawdziłem już całe okablowanie, właściwie dałem nowe i wychodzi na to, że gdzieś tutaj po prostu coś jest w środku nie tak. Gdzieś to zasilanie po prostu tam traci. Nie wiem, jakiś zimny lód czy coś, nie wiem, nie wnikam, nie będę tego rozbierał, bo to jest oczywiście na gwarancji. No i też przy okazji stwierdziłem, to znaczy to już stwierdziłem wcześniej, jak kupiłem ten subwoofer, że on jest troszeczkę za duży do tego auta. Wcześniej nie pomyślałem o tym, żeby sobie zmierzyć i kiedy go wcisnę tutaj w to miejsce, tutaj pod roletę, to roletę muszę właściwie odbezpieczyć i troszeczkę ją dać do góry, bo on tutaj się nie mieści, dosłownie brakuje mu, nie wiem, z pół centymetra, może troszkę więcej, no ale nie wchodzi do samego końca i musiałem tutaj podnosić roletę, jedną i drugą, właściwie drugą, tylko to nie jest roleta, tylko ta siatka tutaj. No i żeby on się schował, po prostu to musiało być cały czas podniesione i jednocześnie siedzenie czasami mi się tam nie chciało domknąć, także to było troszeczkę też irytujące. I dlatego właśnie postanowiłem sobie przy okazji kupić nowy, mniejszy, a ten jak przyjdzie z naprawy, pójdzie prawdopodobnie na sprzedaż, a może sobie go zostawię, nie wiem jeszcze. W każdym razie dziś zamontujemy sobie troszeczkę inny. Tak więc pierwsze co zrobię, to oczywiście wyciągnę ten stary, wyciągnę też tutaj wiązkę, którą do niego dorabiałem. Oczywiście tutaj sobie wszystko porozbieram, bo ta wiązka jest podłączona i do akumulatora, i tam do bezpieczników było. Nie wiem, czy pamiętacie, czy oglądaliście ten film, jak właśnie montowałem ten sprzęt. Także wszystko sobie zdemontuję, bo nowy subwoofer będzie podłączony troszkę inaczej. No i może też Wam od razu pokażę, co to będzie za subwoofer nowy. Niby dzień, ale tak ciemno, że trzeba światło zapalać. Oczywiście też tego filmu nie musiałem nagrywać i Wam pokazywać, bo no teoretycznie był taki już film na moim kanale, jak podłączyć subwoofer, ale już kiedyś mówiłem, że będę nagrywał wszystkie modyfikacje i naprawy w aucie, jakie dokonuję.
Tworząc sobie tym samym taką, powiedzmy, historię serwisową tego auta, także dlatego też to nagrywam. Dobra, jak widzicie, jest to chyba mało znana firma, bynajmniej dla mnie, jakaś Phoenix Gold, nie wiem. Pierwsze o tym słyszę, ale gdzieś czytałem opinię, że niby właśnie mały, sprytny i dobry subwoofer, dlatego postanowiłem sobie go kupić. No wyciągnę go z pudełka, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Tak, zobaczcie, to wygląda po rozpakowaniu. Sprzęt jest dużo mniejszy, będzie mi dużo mniej miejsca na pewno zabierał. Głośnik też jest mniejszy, no myślę, że nie będzie grał tak jak tamten, bo tamten naprawdę miał pociągnięcie takie, że na minimum miałem cały czas ustawiony. Ale miałem też właśnie taki mały, troszeczkę mniejszy nawet niż ten W6, A4 i dawał radę, także myślę, że ten też da radę. W komplecie oczywiście jest tutaj okablowanie do tego i ciekawa rzecz, którą właśnie nie wiem jak zamontować, jest tak zwany pilot, czyli możliwość regulacji tego subwoofera na odległość. Nie wiem, czy dziś będę w stanie to jakoś zamontować, bo jeszcze nawet nie mam pomysłu jak i gdzie to zamontować. To znaczy jak, to może mam, bo to tylko się podłącza kablem, ale gdzie, to jeszcze właśnie nie wiem. Tym bardziej, że jest teraz zima, ciemno, zimno i nie chce mi się za bardzo pół auta rozbierać. No ale zobaczymy, może coś się wymyśli. W każdym razie rozpakujemy sobie tu najpierw te kable, które tutaj mamy. Tutaj to najbardziej widoczne, najgrubsze, czyli tutaj mamy masę i czerwony to jest kabel zasilający, plus chyba niebieski to będzie raczej wybudzenie, ale zaraz jeszcze to sprawdzimy. Kabel cinch, nie wiem, do podłączenia pewnie jakiegoś tam sprzętu audio innego, tutaj my tego raczej nie wykorzystamy. Tutaj jest taki długi przewód właśnie do tego pilota tak zwanego, do tej regulacji. O, coś takiego, takie małe główienko. Tutaj podłączenie do dźwięku, dwa kanały i jakiś tam bezpiecznik, tutaj jakieś opaski, żeby sobie to wszystko ogarnąć. I tak to wygląda. Dobra, myślę, że chyba tutaj tyle. Bierzemy sprzęt, bierzemy kable i pierwsze co zaczniemy właśnie od podłączenia plusa i minusa, bo to jest chyba najłatwiejsze i najbardziej oczywiste. No dobra, to może zaczniemy od podłączenia. Tutaj taki troszeczkę jest minus na tych klemach akumulatorowych, że tych nakrętek nie można całkowicie wykręcić, bo są one tutaj no można by było, trzeba było zeszlifować tutaj rant i dopiero wykręcać. Dlatego takiego oczka nie włożymy, ale jak sobie tutaj natniecie w jednym miejscu te oczko, to można je tutaj włożyć w środek i tak też będę ja to podłączał. Dobra, zaczniemy od kabla minusowego, czyli masy. Tutaj jak widzicie mamy na akumulatorze. Ja sobie właśnie natnę ten przewód i tutaj go włożę pod tą śrubkę i oczywiście śrubką go przycisnę. No dobra, masę mamy już podłączoną. Tutaj kabel masowy jest jakiś taki dziwnie krótki, bo plusowy taki długi, ten masowy krótki. Jakby Wam kiedyś brakowało, to możecie też masę podłączyć w takie miejsca na przykład jak to. Dobra, teraz robimy to samo z kablem plusowym. Dobra, plus mamy też podłączony. Tutaj warto sobie gdzieś na wierzchu bezpiecznik tutaj zostawić, bo tutaj ten kabel ma bezpiecznik. Także ja sobie go tutaj wsuwam pod tą tutaj obudowę. Dalej tutaj sobie już połączyłem z kablem masowym.
Te dwa przewody zaizolowałem, żeby tutaj pod wykładziną wyjść gdzieś tutaj w tym narożniku. I na razie tak zostawiam. I teraz potrzebny nam będzie też plus po zapłonie. Nie wiem, ci bardziej spostrzegawczy może pamiętają, jak montowałem właśnie ten poprzedni subwoofer i mówiłem, że można sobie podłączyć plus po zapłonie tutaj z wejścia na zapalniczki z tej strony, której ja nie mam. I teraz Wam się przyznam, że nie wiem, co ja robiłem, jak ja to <laughs> sprawdzałem, że nie mam. Jak mam tam złącze na zapalniczkę, także nie wiem, o czym ja tam wtedy myślałem i puszczałem to do przodu tutaj, do tej środkowej kratki. A co nie zmienia faktu, że możecie sobie też tam oczywiście puścić jak chcecie, ale tu macie bliżej, także jest to przewód biało-fioletowy w moim przypadku tutaj. To będzie dokładnie ten przewód biało-fioletowy i tutaj możemy sobie podłączyć właśnie plus po zapłonie, bo w tamtym gniazdku jest dopiero prąd po zapłonie. Także ten przewód tutaj niebieski, który był z kompletu, podłączamy właśnie tam pod plus po zapłonie. No i teraz jak tutaj już jesteśmy, potrzebujemy też dwa przewody audio. Akurat w moim przypadku, bo ja będę brał sygnał tutaj właśnie z głośnika, czyli z subwoofera tego oryginalnego, który tutaj mam. Jeśli wy tutaj nic nie macie, no to musicie niestety albo z przodu, z radia, albo gdzieś z drzwi wziąć sygnał właśnie z głośników i doprowadzić sobie też tutaj do subwoofera. Ja na szczęście mam oryginalny subwoofer i do tego naszego dołożonego będę brał sygnał właśnie z tych dwóch przewodów i przewód sobie też tutaj pod wykładziną wypuszczę razem z tymi zasilającymi, bo to już akurat tutaj sobie wypuściłem, także zostało mi tylko podłączyć tutaj plus i minus i jakieś tam, nie wiem, 1,5 metra przewodów wypuścić tutaj do góry i zaraz już będziemy wszystko podłączać do naszego subwoofera, a tutaj sobie będzie można wszystko już poskładać. No i dobra, mam już tutaj wszystko ogarnięte. Subwoofer sobie obróciłem tyłem, żeby łatwiej Wam tutaj pokazać, jak to podłączyć, aczkolwiek nie wiem, czy to nie jest też lepsza pozycja, jak jest w ten sposób. Nie wiem, nie znam się w sumie na tym, ale na pewno jednym minusem będzie to, że w poprzednim odłączałem jedną wtyczką wszystko i mogłem subwoofer wyciągnąć, a tutaj niestety będzie trzeba aż trzy rozkręcić przewody i później w razie czego je izolować, jakbyśmy powiedzmy chcieli wyciągnąć na chwilę, tak jak czasami ja to robiłem. Także to będzie na pewno minus. No ale dobra, zacznijmy od podłączenia. Może pierwsze co, to sobie podłączmy masę. Tutaj oznaczenie GND. Tutaj podpinamy naszą wcześniej zarobioną masę i przyczepioną do oczywiście minusowej klemy akumulatora. Drugim przewodem jest plus po zapłonie, czyli REM. Tutaj podłączamy akurat w tym przypadku niebieski przewód. No i tutaj chyba też nie muszę mówić, że później 12+, czyli bezpośrednie zasilanie z akumulatora to nasz czerwony przewód i podłączamy go również tutaj z lewej strony. W to samo tutaj złącze, ale oczywiście wiadomo pod plus 12. Także te dwa przewody również tutaj sobie przykręcam. No i pozostaje nam podłączyć dźwięk, czyli w moim przypadku sygnał z głośnika, czyli z subwoofera tutaj tego oryginalnego.
Tutaj mamy złącze właśnie, co prawda, o, podpięte na 4 kanały. Nie wiem, czy będą musiały być podpięte 4, czy wystarczą 2, bo z tego co pamiętam w ostatnim tym subwooferze, który dzisiaj wyciągałem, wystarczyło 1, a w tym, który miałem w poprzednim aucie, trzeba było podpiąć 2. No ale zobaczymy. Tutaj oczywiście są wszystkie opisane, plus i minus, lewy, prawy, lewy, prawy, plus, minus. A tutaj sobie wyprowadziłem dwa przewody, czarny to jest też minus, a niebieski to jest plus. Także teraz tutaj to podłączę według oznaczeń. No i co? I będziemy mogli już sprawdzić, czy to wszystko nam ruszy, czy to zagra. No i dobra, trochę tu pokombinowałem, bo miałem straszne zakłócenia przez to złącze i to jest chyba złącze, jeśli używacie adaptera RCA, o ile dobrze kojarzę, bo do takiego podłączenia chyba to nie zdaje egzaminu. No na pewno nie zdaje, bo są jakieś zakłócenia i subwoofer gra strasznie, ale podłączyłem tak na szybko, żeby sprawdzić przez cinch i przez cinch wszystko jest ok. Także muszę sobie zarobić końcówkę cinch. No nie wiem, będę musiał obciąć ten kabel. Nie mam wyjścia, chociaż mam jeszcze jakiś tam stary, ten sobie zostawię w razie czego, wezmę jakiś inny i podłączę pod cinch, bo wtedy subwoofer gra zdecydowanie lepiej, bez żadnych zakłóceń, głośniej i wszystko wtedy jest jak w najlepszym porządku. Także musimy podłączyć sobie tutaj przez cinch. Ja sobie tutaj zarobię właśnie dwie końcóweczki, żeby podłączyć tutaj prosto do subwoofera, do wzmacniacza subwoofera. No i dobra, jak widać zasilanie jest. Subwoofer powinien teoretycznie grać, oczywiście nie zagra, bo mamy odpiętą wtyczkę. Mam dlatego odpiętą, żeby Wam pokazać, jak to gra. Tutaj sobie ustawimy na połowę jedno i drugie pokrętło. Delikatnie może słychać oryginalny subwoofer, ale słuchajcie teraz. No chyba jest różnica i to dosyć konkretna. Myślę, że to jest słyszalne. No dobra, jak już wiemy, że to gra i to gra konkretnie, wypróbujmy sobie jeszcze ten nasz tutaj pilot głośności, czy jak to nazwiemy. Jego podpinamy tutaj pod tą wtyczkę. Zaświeciła nam się kontrolka, podepniemy może suba, a może zmniejszymy tu na maksa. Nie wiem, czy to coś będzie. O! I tutaj teraz nie wiem w sumie, jak to działa. Aha, tutaj musimy sobie zrobić chyba więcej. I wtedy dodajemy jeszcze tym bardziej. Tak, dokładnie. Ojej.
No dobra, wychodzi na to, że wszystko działa. No dobra, to wychodzi na to, że wszystko nam gra prawidłowo. Jeśli chodzi o puszczenie kabla i dodanie gdzieś tego pilota, to nie będę Wam pokazywał, bo powiem szczerze, że sam nie wiem jeszcze, gdzie ja go chcę mieć. Nie mam na razie na to pomysłu, ale to jest oczywiście dowolne, tak? Gdzie chcecie, to sobie go możecie wypuścić. Oczywiście, jeżeli chcecie, bo też nie musicie, to nie ma konieczności podłączania tego. Także to jest po prostu taki dodatkowy bajer. Tutaj no, wszystko nam gra. Jeśli chodzi o tą pozycję, w którą sobie zamontowałem, no to chyba raczej znaczenia nie będzie, czy on jest w tą stronę, czy jest obrócony. Z tym, że chyba tutaj będę miał problemy z kablami, bo pewnie jak coś będę wkładał do bagażnika, to tutaj będzie mi to gdzieś latało ciągle i może szybko gdzieś tutaj się coś uszkodzić. Także chyba lepiej będzie go mimo wszystko obrócić, ale to już też jest wasza sprawa, jak wy chcecie mieć go zamontowanego. No dobra, to myślę, że chyba nie będę przedłużał. Jeśli chodzi o tego subika, to gra zacnie, naprawdę ma dosyć spore pociągnięcie jak na taki malutki sprzęt. Także tutaj mogę Wam zdecydowanie polecić, bo głowę troszeczkę też urywa. Także fajnie, fajnie to gra. A plus jest tego taki, że jest właśnie malutki dosyć, nie jest duży, a gra solidnie. No a jeśli ten poradnik Wam się przydał, no to możecie zostawić jakąś łapę w górę, wciśnijcie sobie też dzwonek, no i oczywiście subskrypcję, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Wiadomo, grupa na Facebooku i Instagram, a my widzimy się w jakimś kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.